Ej, mnóstwo jest opcji. Drwal, Grek, dolar, hotshot, fryto.
Zapraszam, nie wiem kogo.
E, poproszę Rolo. Mm, właśnie się zastanawiam. Drwala duży.
Mięsko, karkówka, kurczak czy mieszany?
E, mieszany.
Sosy łagodne czy miks ostry?
Miks ostry.
Na miejscu?
Na miejscu.
Wszystko?
To wszystko.
trzydzieści pięć złotych.
I kartą, proszę.
Proszę bardzo. Wydrukować potwierdzenie?
Nie, nie trzeba.
Dobra, to siadamy i czekamy. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzień dobry, a ja bym poprosił ten kubełek w skorupkach
Dobra, działa tutaj. O, git. Ej, dobra, najlepszy kebab w Szczecinku. Najlepszy kebab w Szczecinku, bez... Ej, Emil, śmiga ci internet?
Ja mam japoński.
<laughs> Jesteś Ajko i Emil.
Ja mam japoński.
<laughs> Ej, ale serio, jak ty tą czapkę ubierzesz, to kurde... No, no jeden to jeden. Taki...
Konnichiwa.
Ej, dziura. Może z nosami go fryzurę.
Dobra, dobra. Ja już mówiłem wtedy, żeby dla beki zrobić. Ja tam wpadam do niego na live często.
No, no.
Znaczy często to nie, bo kurwa <laughs> po prostu nie mam czasu na to, ale... Czekajcie, jak to...
Kamera bez kamery zrobił? Zajebiście.
Co?
<laughs> Zajebiście.
O co chodzi?
Tak sobie wymyśliłeś. Ej, w sumie też tak chyba obstawię.
Czy inaczej tę kamerę układać, nie? Bardziej na mnie.
No właśnie też nie, no.
Ten, ten to dymi, to poł, knaj, poł knajpy.
No to ty, to, to ty napierdalałeś. Tu jest stary.
Muszę zjeść kebaba i już demoluję to. Awantury już przenosi. Dymy.
No i chcę ściąć te włosy. Chyba przyjadę do Żukowa i obcinam, nie? Obcinam to wszystko.
Co? Na łyso?
Nie, w sensie sobie dalej będę miał długie, długie, ale chcę te końcówki, bo one się tak rozwalają i tu mam za długą tą krzywę.
Ale masz kudłate te, a długie.
Nie wiem, zobaczymy, co z tymi włosami zrobię, kurde. A myślałem, żeby je pofarbować w ogóle na jakiś dziwny kolor i później na łyso. Albo na ten, hodować.
Nie mów, że na różowo tam.
Ale nie, hodować i yy, na perukę dla dzieci chorych. Ten jaki? No nie wiem.
Korekcji.
Pokażesz gniazdo dla widza? No mam gniazdo. Wczoraj było widać mocno gniazdo.
Dobra, moi drodzy. Mamy nasze wiadro.
Pierdalanko.
Wygląda to tak. Ja to nie wiem.
Ja się czuję jak w domu, nie? Kebaby.
Ja jestem właśnie człowiekiem, bo ja się opierałem. O.
Ja jak pszczółka wyglądam?
Co?
Ja jak pszczółka wyglądam, widać.
Dziękuję.
Tiger Bonzo. No masz różne ten. Ej, słuchajcie, ja sobie nie, zda nie zdawałem sprawy, z kim ja sobie robię streamy tutaj, ale to jest...
Dziękuję serdecznie.
Ten chłop to jest bardzo znany gościu na YouTubie.
Tak. Moja twarz promieniuje.
Ja, ja nie, nie wiedziałem, że ty jesteś ten, wiesz, tak byłeś w te community detektorowe, nie?
Mm.
Ale to fajnie, to mamy takie, teraz mamy takie połączenie trochę dwóch światów. Zjebanego streamowania i <laughs> detektorów i trochę normalnych ludzi, nie?
Ale dobre jest, kurwa, powiem wam, że to zajebiste, no.
Tak? To jest w ogóle wieprzowe, wieprzowe jedno, jedno ten mięso, swoją drogą.
Hmm?
Jedno jak wieprzowe.
Hmm?
No.
A kubka.
No. Co to? O Jezu. Tak bym chcę zrobić.
Zajebiście. Pato streaming i normalność, super koncept.
O.
Nie wiem, czy do końca normalność. Nie wiem, to jest nie.
Ja dziękuję, Kasiu, i miałem ci odpisać, tylko padł mi telefon, a rano już od razu włączyłem live'a i...
Ty, ilu masz widzów?
czterdzieści cztery.
Ja pierdzielę. Widzowie, jestem mały streamer.
Ty.
Zakolak sto pięćdziesiąt widzów. Ja mam pięćdziesiąt. Cześć, Mambolina. Jestem już sławny, no to coś nie coś. <laughs> Ja nie wiem, co to jest normalność, no... No nie wiem, no są...
A wszystko działa, nic się nie rozdupcyło po drodze? Tam jeszcze zobacz, bo on może mieć w pamięci moje nagrania z wanny. To ten, to wyrzuć. Nie no, żartuję tam. Z tych lotów rower nagrywałem, wodę może być zapisane.
Już zapomniałem, Mambolina. Poucz widza.
No, Czesiu, spodobałyby ci się te nagrania.
Powiem wam, że się prezentuje zarąbiście ten rola. Nie jest ani twardy, ani coś fajnie ten. Przypieczony.
Skoczyłem, niby, znaczy wiesz, niby przez przypadek, nie? Latałem dronem w wannie. Nie, bo ja Witce wysłałem drona, wiesz? Ka Witce, Kasi. Nie mogę do niej mówić Witka. Przez to, że się znamy. Ale ee, tam miałem jakieś nagrania, może Czesiu chce te nagrania zobaczyć.
Jest... Powiem wam tak. Jest zbity, jest ciężki.
Kasia poleciała teraz zobaczyć je.
Jest ciężki. No i macie, zobaczcie, mięsko suróweczki. Nie ma zalane sosem, sosem tak mega.
Jest ciężki.
No jest ciężki, jest heavy metal tutaj. Jest zarąbisty. No zobaczymy, jak, jak se pojemy.
Stary, ja... Mnie wrzucają na kanał y, gastronomiczny GastroShoty, jak ja jem kebaby, serio. Jest taki kanał, <laughs> nie wiem kto to robi, tam wrzucają Azdusów, jakichś e, e, Magikali, e, Bajaloków, wszystkich z kicka, co streamują i coś jedzą.
Co?
Oj nie, Darku, Gonzales nie.
czterdzieści dolarów.
Jak się ten kebab nazywa?
Co?
Już wam mówię. Texas Grill and Burger.
Kiedy?
Texas Grill and Burger.
Już nie ma na pasku. Właśnie. Co my robimy?
Mm. Tu jest ten ser jak w Drwalu. W ogóle było dużo opcji wyboru, yy, kustomizowania tego kebaba. Mogliście w wersji greckiej. To jest wersja drwalowa. Była wersja ostra.
Ryszka robi nam pamiątkę z kebaba.
To dzięki.
Dziękujemy.
Się bałem, żeby ci H D M I nie wyjebać.
Co?
Się bałem, żeby ci H D M I nie wyjebać jakimś cudem.
To smakuje?
Bardzo pyszne.
Mm?
Naprawdę przepyszne.
Tak, bo, bo wy nie jesteście stąd, nie?
Nie.
Zresztą widzę, na pewno na, na,
Mhm.
no, na polną drogę, tak?
No my... Nie, akurat nie.
Nie.
Nie?
Nie, my jeździmy tak kamperami po prostu wtedy.
Mam prośbę do was.
Myśleliśmy, czy tam pojechać, ale...
Wejdźcie na Gołdap, sprawdź na
Ale no, naturalnie.
No, ale naprawdę my w ogóle jak sobie w internecie nagrywamy i właśnie ja czasem też zajeżdżam na różne kebaby, sprawdzam, no i ten jest mega.
Naturalnie robicie to? Mhm.
To jest naprawdę bardzo dobry kebab.
To proszę tutaj się nam tą taką reklamę zrobić, tak, bo my jesteśmy tak rok czasu otwarci, ale potrze- potrzebujemy, mam nadzieję, że nie jestem
Mm, mm. Już widzo-, już widzowie wiedzą.
Nie.
E, Potrzebujemy pomocy, bo wiecie, Szczecinek jest mały.
A. Mhm.
Jest tu dziesięć dwanaście kebabów. No to wiecie, o co chodzi.
No, już konkurencja duża jest.
A konkurencja jest uczciwa. Są tak dobre pierogi, chłopcy. A my naprawdę stawiamy na jakość i na smak, nie?
Ale jest ja, to ja złego słowa nie jestem w stanie powiedzieć.
Super. W ogóle, że jest, że jest tyle opcji wyboru y, tego tych rodzajów.
Jest. I takich inny niż nigdzie, nie? No bardzo fajnie, to się cieszę.
No i mię- mięsko jest ekstra.
No to co panowie, pomóżcie. No, dzięki bardzo.
Dobra. Dzięki.
I tutaj jesteśmy sami Polacy, nie? Żeby nie, nie było.
Przyjeździ. Także tak, wiecie co robić.
No jest zarąbiście.
Jest
Ale prowadzenie takiego kebaba.
Nie. Już wam daję linka. Jak to się nazywa? Texas?
Texas and Grill. Texas Burger.
Ma siły. A to dzisiaj dopiero początek tygodnia.
Czekaj, już mam to. Texas Grill Kebab and Burger.
Sprawdźcie linka. Pamiętaj sobie, że tu sami Polacy pracują. No to jebany pałach kurwa. To działajcie, piszcie skąd jesteście, to panie się na pewno ucieszy. Fajnie. Co wpierdalamy? Pić mi się chce, jak pić. Ale nie pisz nic głupiego, tylko ten. Tylko nic głupiego tam nie pisz. Wstydu narobisz. Stasiu. Bo mnie trochę ciśnie o to, żeby nam akumulator odpalił, wiesz?
Że co, że on stoi i się ładuje tam coś?
Nie, właśnie nie ładuje się. A my tu już pojechaliśmy i żeby zagadał, nie?
Dobra. Daję opinię.
Dać opinię? Ty też zostaw, patrz. <laughs> Ja sam na samym dole jest.
No, pisałem.
Dobra.
Opinia. Albo Z, świetny kebab. Dobry pomysł.
Co mieliśmy mówić, że jesteśmy od Meduzy i Meduska polecił. No tak. Siema Bronkowicz. Siema wszystkim. O kurde, otworzył mi się. No powiem wam, wybrałem drwala i jest spoko. Jest ten ser jak w drwalu. Bardzo dobry kebab. Nie, co? Nie, jeszcze dom nie jest celem. Jutro do domu. Dziś jest tułaczka. Zobacz.
Jaki to jest pojebany skurwysyn. Ale to jest chore, człowieku.
Mm. Ja tego nie widziałem na koniec.
Pokaż pani jaką reklamę.
Reklama.
Co to mi? Nie, ale reszka, jesteś kozak. Nie wiem jak to robisz, ale to jest sztos. Ojej. A czemu wy nie mówiliście wcześniej, że Nasi łowi ryby?
Ja muszę zobaczyć, o kim mowa. Ale to na Kicku streamuje?
Ale nie ma dużo widzów. Ona ma głównie zadymiarki.
Ale jak się nazywa?
Nasi T V.
Na C T V.
No.
No to znam ją. Bo, bo to Nasi robi tego. Mm, Omegla zazwyczaj.
Na stronie?
Omegla.
Okej. Jeszcze muszę zapisać tą stronkę. Zajebisty patent w ogóle. Nieźle to się rozwinęło.
To zaczynamy przedstawienie. <laughs> To jeszcze do toalety skoczę i jedziemy przed siebie. Jeszcze zobaczymy Szczecinek. Ostatni.